Panie i panowie, przed nami czwarty pojedynek karty głównej. Walka na zasadach K1 3 razy 3 minuty plus ewentualna dogrywka. Kategoria wagowa 85 kg. A sponsorem tego pojedynku Total Bet. Panie i panowie, do narożnika niebieskiego zapraszam 28-letniego reprezentanta Litwy, Sparta Gym Wilno, mierzący 180 cm wzrostu, ważący 84 kg i 900 gramów. Jego zawodowy rekord to 5 wygranych i 3 porażki. Panie i panowie, Ricardas Kulis!
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube
Tanecznym krokiem w rytmach lambady do ringu wchodzi Ricardas Kulis.
que um dia não soube cuidar.
Szanowni Państwo, a w narożniku czerwonym 28-latek reprezentujący klub Unique Fight Club, mierzący 190 cm wzrostu, ważący 85 kg i 700 gramów. Jego rekord to 20 wygranych i 2 porażki. Panie i panowie, Radosław Paczuski! Radosław Paczuski!
Sędzią ringowym tego pojedynku Maciej Bajtel.
28 lat jeden, 28 lat drugi, 10 cm wyższy Radek Paczuski, 20 zwycięstw, dwie porażki, rekord przy mistrzu Muay Thai, mistrzu Litwy, Ricardasie Kulisie, wygląda imponująco. No jedno jest pewne, reprezentanta Litwy czekają ciężkie momenty i chwile w ringu.
No, wydaje się, że tutaj Radosław Paczuski jeszcze w takim znakomitym klimacie, bo naprawdę jest głośno wspierany przez warszawską publiczność, powinien ruszyć agresywnie i pokazać najlepsze K1, z którego przecież jest doskonale znany.
No, Paczuski wraca do kickboxingu po ponad 2 latach. W swoim ostatnim występie obronił pas mistrza FEN w kategorii do 85 kg. Walczył również dla organizacji DSF Kickboxing Challenge, a także King of Kings. Zresztą King of Kings to jest organizacja z kolei, dla której walczył Litwin. A więc dwóch kickbokserów z zdecydowanym wskazaniem na zawodnika w czarnych spodenkach.
Ricardas Kulis to też zawodnik Muay Thai, a więc powinien szukać klinczu, powinien tutaj szarpać się z Paczuskim. Ale pierwszy klinczu poszukał paradoksalnie Polak.
Dynamicznie zaczął Paczuski. Front kick.
To też dużo wyższy jest Radosław Paczuski. Wydaje się po prostu potężniejszy od Litwina, ale ten postraszył wysokim kopnięciem.
Niepokonany na ringu MMA Radek Paczuski, 3 walki stoczone, 3 wygrane. Ma także walki w boksie olimpijskim. No to jest, można powiedzieć, wszechstronny zawodnik.
No, opowiadał też o tym, jaka różnica jest między MMA a K1. Tutaj jednak jak zasłonisz się za podwójną gardą, to jesteś w stanie kontrolować sytuację. Teraz podwójny lewy middle kick Paczuskiego, w odpowiedzi wycinka Ricardasa Kulisa.
A Ricardas Kulis to jest też twardy zawodnik, twardy wojownik. No, weteran, mówiliśmy już o tym, organizacji King of Kings. Spotkał się tam między innymi z Dawidem Mirkowskim z warszawskiej Garudy, czyli klubu, w którym Paczuski zaczynał karierę zawodnika Muay Thai i kickboxingu.
O, mocny low kick Litwina.
Ale w odpowiedzi również low kick na wykroczną nogę Paczuskiego i front kick dystansujący.
Zresztą Litwini też znani są z naprawdę dobrych zawodników K1. Jednym z nich jest Siergiej Masłobojew, który jest zresztą klubowym kolegą Kulisa.
Kolano, kolano, raz, dwa, teraz szuka ciosów na wątrobę Paczuski, ale przetrwał to Kulis z rozcięciem.
Oj! Wzywany lekarz w tym momencie, bowiem pojawiło się faktycznie, widzą Państwo dokładnie, rozcięcie na twarzy zawodnika z Litwy, Ricardasa Kulisa.
No pytanie, czy to było po tym kolanie właśnie jednym z wyprowadzanych przez Paczuskiego?
O, koniec! Koniec tego pojedynku.
Koniec!
Decyzją lekarza. Walka zostaje przerwana. Znaczy, decyzją lekarza. Sędzia oczywiście podjął decyzję o tym, że walka została przerwana na wniosek lekarza. No i wygrywa Radosław Paczuski. A więc główny sparring partner zresztą Jana Błachowicza przed jego walką z Izraelem Adesanią.
No, przekonał się dość boleśnie o sile Jana Błachowicza Radosław Paczuski, ale pamiętamy przecież, że tam Błachowicz był w naprawdę fenomenalnej formie, co później potwierdził w oktagonie, już rywalizując i pokonując Izraela Adesanię.
Tak. A więc przez kontuzję,
No, problem byłby taki, że ta krew spływa do oka Ricardasa Kulisa, bo ja patrzyłem cały czas na reakcję w narożniku i ta krew ewidentnie zalewałaby po prostu regularnie oko Litwina, a to potwornie utrudnia walkę.
no, walcząc z takim rywalem, jakim jest Radosław Paczuski, no to trzeba mieć jasny przegląd pola. Naprawdę trzeba widzieć nadlatujące z niemal wszystkich stron kopnięcia, ciosy. No i tak patrzę, czekam na ten moment. To jest to wycięcie i to bardzo ładne wycięcie, jakie zaserwował nam tutaj. No, czy to było po tym kolanie? Dwa ciosy na dół i kolejne kolano. Tak, tak.
Tak, tak. Po tym drugim prawdopodobnie kolanie nastąpiła kontuzja, która zastopowała nadzieję Ricardasa Kulisa.
Niespodzianki w tym pojedynku więc nie było.
Szanowni Państwo, czas ogłosić oficjalny werdykt tego pojedynku. Czekamy jeszcze na Ricardasa Kulisa. Panie i panowie, w drugiej minucie i czwartej sekundzie przez TKO ten pojedynek wygrywa Radosław Paczuski!
Powrót do kickboxingu efektownym w wykonaniu Radosława Paczuskiego. Przed czasem zwycięstwo nad Ricardasem Kulisem. Kontuzja, pokazał to kolano. To było to kolano, które spowodowało ogromny problem, jaki miał na swoim prawym łuku brwiowym Ricardas Kulis.
Są, widzimy, jawne dowody tego, że prawe kolano zdemolowało defensywę Ricardasa Kulisa.
No też w ogóle splot szczęśliwych zdarzeń, bo przecież w tym samym terminie Paczuski miał walczyć na gali EFM w Bułgarii. Ta walka została przełożona, był wolny slot, no i żeby te przygotowania nie poszły na marne, to z przyjemnością Paczuski wrócił do korzeni i zawalczył tutaj na zasadach K1.
A więc cztery pojedynki K1 za nami. Przypomnijmy, zwycięstwo jednogłośne Maćka Błażewicza. Przed czasem Jacek Gacz pokonał Marka Milewskiego. Maciej Karpiński jednogłośną decyzją sędziów zwyciężył Emila Chorążewicza i Radosław Paczuski przed momentem, przed czasem przez techniczny nokaut pokonał Ricardasa Kulisa. No to czas na boks zawodowy za chwilę.
Tak jest, a później waga ciężka K1, a więc te dwie najciekawsze atrakcje przed nami. Jesteśmy przekonani, że tu będzie jeszcze bardzo głośno i tu będzie naprawdę emocjonująco. No a więc przenosimy się do studia. Anna Kozińska i analiza tego, co nas jeszcze dzisiaj będzie czekało i to, co się działo już na gali HFO.